Teraz w kronice zaproszenie do wspólnego bicia rekordu świata w jednoczesnym śpiewaniu piosenki kolejowej. Przebój Maryli Rodowicz Wsiąść do pociągu byle jakiego zna chyba każdy. A ile osób spotka się jutro w Kasinie Wielkiej, by razem go zaśpiewać? O tym Waldemar Domański, dyrektor Biblioteki Polskiej Piosenki, który jest gościem Kroniki. Dzień dobry.
Witam wszystkich.
No właśnie, ile osób przyjdzie, bo pogoda nie całkiem wymarzona. Jak pan się spodziewa?
No, do śpiewania taka pogoda, bo nie będzie za gorąco, na pewno nie będzie padać, więc można spokojnie jechać.
Na pewno nie będzie padać.
Tak, już zrobiliśmy wszelkie badania, prawda, tyczące się pogody w tamtym rejonie i nie będzie padać. Także spodziewamy się, że może z tysiąc.
I ilu osób się pan spodziewa?
Także to, bo to się też wiąże z tym, że w tamtej części naszych gór Małopolski odbywa się taki zlot, prawda, turystyczny. Oczywiście liczymy również na to, że przyjadą ludzie specjalnie po to, żeby przeżyć coś niezwykłego, bo bicie rekordu świata w śpiewaniu na stacji w Kasinie Wielkiej jest chyba po raz pierwszy. No i
No na pewno, wsiąść do pociągu byle jakiego, ale to nie o byle jaki pociąg chodzi.
no, na razie nie jest zbyt piękny, <laughs> tak jak cały stan naszego kolejnictwa, ale właśnie ta piosenka ma podkreślić to, że udało nam się zmienić decyzję ministra, bo kiedyś ta trasa miała być zlikwidowana.
Czyli krótko mówiąc, będziecie śpiewać z radości.
Będziemy śpiewać z radości. Zresztą notabene, proszę Państwa,
Nie tylko, nie tylko jeden przebój, prawda?
siedemset takich śpiewniczków żeśmy przygotowali. To są takie kolejowe przeboje. Liczymy na to, że Państwo się dorzucicie swoimi gardłami. Na miejscu bary, różne inne atrakcje, także jest co robić w sobotę, znaczy w niedzielę.
A Maryla Rodowicz, gdyby nie to, że koncertuje teraz na Pomorzu, to może byłaby też z wami, bo wie o całej akcji.
Tak, bardzo dziękujemy Pani Maryli za to, że przede wszystkim pozwoliła nam skorzystanie z utworu i z całym sercem z Lokomotywą, czyli tą organizacją, która spowodowała właśnie, że ta trasa być może kolejowa w przyszłości będzie atrakcją turystyczną, lokomotywą regionalnych.
A skoro o atrakcjach mówimy, to jutro oprócz śpiewania, tak jak pan powiedział, e, będą różne konkursy, będzie też samolot.
Tak właśnie, nad nami będzie latać kilka samolotów, a jeden z nich to jest R W D pięć. Proszę Państwa, to jest taki samolot, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku przeleciał Atlantyk. Do tej pory jest to niepokonany efekt takiego przelotu, ponieważ to był samolot, to jest taka awionetka turystyczna, bardzo malutki samolocik przeleciał.
I jutro go zobaczą wszyscy uczestnicy bicia rekordu i będzie jeszcze jedna niespodzianka, być może.
I jutro go zobaczymy.
Także zachęcamy wszystkich Państwa do przyjazdu do Kasiny o czternastej bicie rekordu.
O czternastej.
Bardzo dziękuję. A przed nami...